Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Mark Drake. Stoimy przed magazynem, natomiast mam jeszcze pomysł na to, żeby wrócić się do pewnej lokacji, to znaczy się do miejsca, które się nazywało Study, bo tam znaleźliśmy łom i zostały jeszcze jedne drzwi do odkrycia i być może to tym łomem będziemy mogli otworzyć te drzwi. Spróbujemy, zobaczymy, czy tam by się coś ewentualnie udało. Bardzo fajnie, szybko się lokacje tej gry. Okej. Sprawdzimy sobie ten gzyms. Myślę, że jeśli tam jest droga zablokowana, to tutaj będzie... Możemy sprawdzić, bynajmniej przejść. O, coś słyszę. Jakieś dźwięki, być może to z zewnątrz jakieś zwierzaki. Tia. Coś się trzęsie, coś się rusza. Czyli tutaj wydaje mi się, że chyba jest to dobry trop. Pójdziemy do końca. A jak żeby inaczej, okno otwarte. Dobra. Zobaczymy tak. Laudanum mamy. Mogę sobie teraz zażyć. Okej. Tutaj mamy oczywiście latarnię, naczynie, czyli pewnie trzeba będzie coś znowu wytworzyć. I tutaj mamy właśnie, to jest wiertło, to pewnie do czegoś będzie potrzebne. Łom. No nic, zobaczymy. Tutaj mamy kolejne nowe pomieszczenia. Decelerator. Dobra. Słyszę jakieś fajne dźwięki. Nic tu już nie ma. Idziemy dalej. Śmiało. Okej, czyli sobie tutaj załadowałem. Tak jest, dobra, w porządku. Naszą latarenkę, to jest bardzo przyjemne. Co my tutaj mamy?
Jakaś butla, dobra, narzędzia. Ależ tutaj można byłoby fajnie to porzucać w jakiegoś potwora. Dobra, tutaj chyba już nic nie ma, ale jest skrzynia. Jaka przyjemność z poświecenia sobie. Piękny obraz. Z poświecenia sobie normalnie latarnią. Poczaskamy to. W sumie. Okej, tu już nic nie ma. Tam nie wejdziemy. O, jest ciemno faktycznie. Ależ krzyki przeraźliwe. Doładujemy temat. Chyba wszystko. To co, wracamy najwidoczniej. Retrospekcja tutaj była pewnie potrzebna, żeby grę popchnąć do przodu. To co, wracamy tędy, tą samą drogą. Jaki jest powód, że to drzewo się zawaliło? Ciekawy jestem. Z rozbiegu to zrobię. Pewnie tam coś łazi, ale co to musiało być, że to drzewo się zawaliło? Ha, chciałbym to widzieć. Dobra, tu jest nasze okno. O nie, nie ma szans, żeby coś zobaczyć. Dobra, ale jeszcze mam jeden pomysł na właśnie ten łom, który nam się udało zdobyć w pomieszczeniu, gdzie było takie łoże. Przejdziemy sobie tam. To było w pokoju gościnnym. Bardzo szybkie przeładowanie lokacji, to mi się podoba. No, gra nie jest wymagająca, to jest też już kilkuletnia gra. Ale bardzo fajnie się gra, na pewno. Dobra, i teraz tak, to były... O właśnie, bo teraz tak, tu był łom, a tu są drzwi, które były zablokowane. Nie sądzę, żebym jeszcze miał kiedyś do nich wracać. Co to za stworzenia jakieś takie pełzające? No zobaczmy. Tak, to jest łom. I co? Aha, no dobra.
The key. Please, let it be here.
Mamy tutaj trochę szuflad. Na końcu sobie obejrzymy, co tam jest napisane. Ach, takie utrudnienie i niestety nic nie było. Ktoś tutaj już przede mną przeszukiwał. O kurde. Coś tu idzie. Zgaś latarnię. Coś jest w naszym pomieszczeniu. O kurde, tak myślałem. Chyba to już nic nie da, co? <laughs> Dobra. Prawie że się schowałem przed nim. Dobra, może wrócimy do holu, może nas nie będzie gonił. Ależ by się przydał ten łom. Skąd on się tam wziął? To wszystko tu jakieś podejrzane. Miejmy nadzieję, że nie wyjdzie. O, mam wrażenie, że tam jeszcze trzeba coś zobaczyć, sprawdzić. A on tam będzie mi przeszkadzał. Nie odczytałem jeszcze tej kartki, a trzeba to pewnie zrobić. No dobra, czyli co, jeszcze raz? I co, już go nie ma. No i fajnie. Aha, tu jeszcze zobaczymy, czy nam jakiś trup z szafy wypadnie. Nie, dobra, bo tutaj patrzałem, ale...
4th of July, 8
O, dobra. I co? I cisza. Oho, taki obraz się sam ruszający. Ja tak zerkam jeszcze za siebie. Dobra.
Thank God, there it is.
Ktoś tu zostawił jakąś buteleczkę, ale jej się nie da wziąć.
I guess it is a good place to hide it then.
Okej. Mamy klucz. Ale dokąd? Do czego? I co, już go tu nie ma, nie? O, tu wszystko przejrzałem, nie będziemy tracić czasu na to. Ale nie ma potwora, to jest najważniejsze. Dobra, wychodzimy do holu. Myślę, że możemy sobie spokojnie zajrzeć już do storage, do magazynu. Zobaczymy, jakie tam przyjemności nas czekają. Okej.
Czy to było tu chyba? Tak. Zaraz to sprawdzimy. Teraz mam praktycznie pełną lampę oleju. Możemy sporo naświecić. Miejmy nadzieję, że to się szybko nie wyczerpie, a nawet jeśli się wyczerpie, to zdobędziemy szybko zapasowy olej i że tu nie będzie potworów. Żartowałem. Mam nadzieję, że będą. Zobaczymy, co tym razem w magazynach. Pięknie tu jest. Schodzimy coraz niżej. O, i tu możemy wykorzystać nasze zapałki, bo ich mamy sporo. Szkoda oleju. Pięknie. Mam nadzieję, że coś widać. Jakaś pani krzyczy. Hej, hej, hej. Ja tu właśnie już byłem. Czy nie byłem? Nie sądzę. Jak ta pani krzyczała, takie miałem wrażenie, że gdzieś tutaj jakby już byłem, ale zaraz zobaczymy, czy tutaj są jakieś poprzewracane skrzynie, to będzie to ślad, że był tutaj Mark Drake. A, to jest nie do ruszenia. Dobra. Bierzemy wszystko. Czasami może być coś bardzo, bardzo ważnego. Nie da się tego podświetlić. Nie da się niestety. Szkoda mi trochę tej lampy. O. Nic tu nie widzę. No i jasne, że tutaj nie byłem. Dobra. O, tu jakaś dziewczyna albo kobieta płacze. Nie wiem jeszcze, co się dzieje. Na pewno jej pomożemy. Kurde, tyle. O. Aha, czyli po prostu piłka jest niepotrzebna do niczego. Dobra, idziemy po kolei. Najpierw może pozapalajmy te pochodnie. Okej. Nie wiem, co to jest. Nie chcę nawet zgadywać, szczerze powiedziawszy. Dobra, tutaj mamy equipment. Pomieszczenie.
Jakieś części. Części do maszyny. No nic tu się dobrego nie działo. To jest pewne. Dobra, szybciutko przesuniemy to. Jakieś tu części będziemy jeszcze pewnie potrzebowali, żeby zdobyć do prawdopodobnie naszej windy. A już wystrzelałem się ze wszystkich zapałek. Kurczę, schodzimy w dół. Mam nieodparte wrażenie, że powinienem zajrzeć tutaj najpierw. Też idziemy w dół. O, super. Przyjemnie, niesamowicie. Na pewno spotkamy jakiegoś gospodarza tych piwnic. Dobra. Najważniejsze są dla mnie zapałki. Dobra. O, a możemy od razu tutaj podpalić, zrobi się raźniej. Kurde, niewiele. Skąd ten dym? Już nie mam zapałek. Jakiś tu gruz jest. Te skrzynki bardzo fajnie wyglądają. Tak jakby czekały, żeby je odrzucić. Zobaczymy. Huhu, niestety nie. No dobra. Czuję się oszukany. No ale może to pomieszczenie jeszcze będzie coś znaczyło później. Takie beki wielkie. Coś tu człapie. Albo mi się wydawało. Zresztą dużo rzeczy mi się tutaj wydaje. Nasz bohater jest chory. To wiemy. A tu jakieś fajne drzwi. Może tu jakiś gospodarz się znajdzie. Nie. Ale są zapałki. Od razu wykorzystamy. O. Tylko jedne zapałki, niestety tylko jedna. Jedna zapałka, tak to rozumiem, ale tu jest już druga. Dłuto. Niepotrzebne. Tu już nie ma nic. No tylko czekać, aż skończy nam się olej. Ale pięknie. Dobra, zajrzymy sobie do naszego. Ach, laudanum zażyłem, niech będzie. Poprawimy sobie troszkę humoru.
Wiertło. Na cóż nam tu wiertło jest? Dobra, wracamy się. Tu już nic nie ma. A nie, jeszcze jest zapałka. Bierzemy. Dobra, tutaj już same dechy, nic nie ma. Wracamy się. Myślę, że pora, żeby załadować sobie olej. A, to był zły pomysł. Ale próbowałem. Dobra, to teraz tak. Jeszcze sobie tutaj tą beczułkę jedną i drugą odrzucimy. Sprawdzimy, co tutaj. Walwę. Zawór jest zardzewiały. Być może któryś z naszych elementów będziemy mogli wykorzystać. Wiertło również nie. Dobra, ale jakiś trop jest. Jakaś informacja. Podsumujmy. Tu były jeszcze jakieś drzwi chyba. Aha, tutaj byłem. Dobra, załadujemy. A tutaj już oleju właściwie nie mamy na chwilę obecną. O, gdzieś coś mi się tylko wydawało. Dobra, tu jakieś drzwi są. I teraz tak, czy ja tutaj byłem? Narzędzia? Nie byłem. Dobra. W naszym inwentarzu możemy wykonać pewną kombinację. Tylko jaką? Dobra, wygasimy sobie naszą latarnię, troszkę żeby było widniej dla klimatu. Wykonujemy pewną kombinację. Okej, to jest jakaś część do wiertła. Myślałem, że to się da jakoś tu połączyć. Okej, tutaj mamy nasz notatnik. Nie, tu nic nie ma chyba na chwilę obecną, bynajmniej żadnej możliwości połączenia, ale dobra, mamy coś, co pozwoli nam pójść dalej. Jeszcze tak, zapałki. Tu już nic jest nam niepotrzebne, nie odpalamy nic. No to dobra, to ja myślę, że... A, tu jeszcze stało takie urządzenie, które... Właśnie jeszcze mamy klucz.
Cały czas słyszę, jak jakaś dziewczyna płacze. Kurczę, ja mam wrażenie, że tutaj tak, no trzeba coś połączyć, ale to jeszcze nie to. To jeszcze nie wszystko. Tak, mam jeszcze tam pomieszczenia inne do eksploracji. Zerkniemy tylko, czy wszystko faktycznie już jest. A co my tu mamy za drzwi jeszcze jedne? Dzień dobry. No właśnie, świeczka się pali, to znaczy ktoś był. O, tutaj ładnie poprzesuwamy te skrzynki, ponieważ tutaj się jeszcze znajduje jakby jakaś korba. Być może to będzie do wiertełka. Ha, super. Sprawdzimy jeszcze. To jest nie do ruszenia. To również, a to jest do ruszenia, ale niestety nic nie ma. Dobra. Myk, myk. Myk. Czy tutaj coś ktoś schował? Nie ma nic, dobra. Taka duża skrzynia, wypadałoby, żeby coś tu było schowane, ale nie dzisiaj, nie tym razem. Dobra, to w takim razie wyjdziemy na zewnątrz, to znaczy do góry, tam gdzie było troszkę widniej, gdzie to było, rozejrzyjmy się. To nie było tutaj, ale jest widno, ok. Wejdziemy sobie w nasz inwentarz. To jest część do naszej ręcznej wiertarki. No dobra, ale dalej tutaj nic nie mamy do zrobienia. Klucz do maszyny. Dobra, to jeszcze wrócimy sobie na górę. A w takim razie, a jeszcze tutaj ta beczka taka stalowa, która była i tutaj z nią coś się dało zrobić, ale co to nie wiem. Dobra, tu się już fajnie zapaliło. Dobra, ewidentnie jest ten zawór zardzewiały. Czy my możemy tutaj wajchą go odkręcić? No nie sądzę. Dobra, nic z tego. To w takim razie jeszcze wejdziemy na górę. No tak, skończyły nam się już... Skończył nam się olej. Teraz muszę znaleźć wejście do góry. Gdzie to było? To nie tutaj. Pójdę po ścianach po omacku. A, dobra, tutaj. Chyba będę musiał zażyć laudanum. O, tu jest troszkę widniej. A teraz jeszcze tak. Tu już nic nie ma. To pójdziemy tutaj, bo tutaj żeśmy zrezygnowali na poczet tego pomieszczenia, które się nazywa Equipment. Dobra, tu nic nie ma.
Przydała się jakaś świeczka. Jakiś kamień. Ach, nic nie ma, ale może jeszcze najpierw w te drzwi. I won't budge. Dobra, no to w takim razie może sobie... Nie, to nie to. Dobra, może jeszcze brakuje nam coś do... Może jeszcze brakuje nam coś do stworzenia, no nie wiem, tej wiertarki ręcznej. Dobra, mamy jakieś zapiski. O, ciemnica. Potworna ciemnica. Prawdopodobnie tutaj ta dziewczyna, ta kobieta płacze w tym miejscu. Aha, i koniec drogi. Ajajaj. No, niezbędnym będzie wejście do tego pomieszczenia. Kurczę, i tutaj klucz raczej nie pasuje. No, spróbujmy, dobra. Okej. Niestety. Niestety nic nie pasuje. To w takim razie... Aha, tu możemy odpalić jeszcze jedną zapałkę. Dobra, części z maszynami. Ale tego nie możemy tutaj w żaden sposób przejść, obejść. Być może przez to pomieszczenie, które trzeba otworzyć. Zastanawiam się jeszcze. Mamy naczynie. Coś tam jest za tymi kamieniami. Ewidentnie widać jakieś pomieszczenie. Może trzeba będzie coś stworzyć. Stworzyć jakąś miksturę. Niech pomyślę. Okej, tu już byłem chyba, prawda? Za pierwszym razem. Tak, tu była ta piła i nic więcej tutaj nie ma. Jakiejś części do montażu mojego urządzenia. Dobra, zajrzyjmy sobie jeszcze raz do naszego inwentarza. No ewidentnie coś by trzeba było połączyć. Okej, to czyli w ten sposób. Ha, czyli nic, tylko tyle. Ale teraz tak, mamy naszą ręczną wiertarę i może trzeba będzie ją użyć tam przy tej stalowej beczce. Ojej, biegniemy na oślep.
Dobra. A może te drzwi? Ciężko powiedzieć. Idziemy do tej beczki najpierw. Nie sądzę, żeby tam była ta beczka tak po prostu. O, tutaj sobie oświeciłem. Dobra, zobaczymy, czy to to. Czyli tu nie użyjemy tego. A do beczki drewnianej również nie. Niestety. To nie ten trop. Mamy tu kilka beczek. Ależ ciemno się zrobiło.
What was that?
O, ktoś gdzieś coś powiedział. Dobra, moi drodzy. Ja myślę, że jest dobry czas, dobra pora na to, żeby zakończyć odcinek. Tu jeszcze mamy możliwość odpalenia, a mamy zapałki. Przejrzę jeszcze te pomieszczenia, tak na szybciutko. No, tą wiertarką na pewno musimy wykonać jakiś odwiert. Ale to nie tutaj. Tu również nie. Już sprawdzam wszystko, jak leci po kolei. Dobra, wyjdziemy sobie na górę. Zakończymy odcinek. Tak, zakończymy sobie odcinek i ja myślę, że w jednym z tych dwóch pomieszczeń, albo tutaj, albo tutaj, ja sobie jeszcze te drzwi sprawdzę. Czy jestem w stanie użyć tą wiertarę? Nie sądzę. To nie jest to. Dobra, to w takim razie na dzisiaj kończymy. Spotykamy się jutro w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie i na razie, cześć.